Cześć Wam! Prawdopodobnie znalazłam najbardziej idealnego dziennego nudziaka, który jest niematowy, niebłyszczący, nie za ciemny, nie za jasny. To jest to, wygląda niemalże idealnie kolor moich ust, tylko z czymś jakimś więcej. I to jest ta nowa też szminka z tej oczywiście Sephory, no bo wszystkie muszę przetestować. I to jest ta seria nawilżająca. Ma w sobie bardzo dużej ilości krycia, ale jest mega komfortowa na usta, daje delikatne zabarwienie, po prostu w takim idealnym odcieniu nudziaka. I to jest 10 I Miss You. Nazwa mi się totalnie kojarzy, wiecie, z Rolling Stonesami i and I miss you. I teraz ta piosenka będzie mi pewnie chodzić cały dzień po głowie. I jeszcze dzisiejszy outfit. No, moje tradycyjne czarne spodnie. Wciąż nie mogę tych martensów rozbić. Kurde, że męczę na śmierć. Ta marynarka, ona była z Topshopu. Zawsze mi się wydaje, że ona jest z COS. Ona jest z Topshopu. I topik jakiś dosłownie francuski z Francji. Także spadam do pracy. Na lunchu chyba będę nagrywać film z haulem z zakupami właśnie z Francji i Chorwacji. Nie mam tego dużo, ale filmik będzie. Jeszcze chciałam nagrać taki filmik właśnie z kosmetykami, które wzięłam na wakacje, ale tylko takich 5 albo 10, których naprawdę używałam i 5, których w ogóle nie wyjęłam z kosmetyczki. I vlogi, jak je tylko ogarnę, to będą chyba się ukazywać w przyszłym tygodniu. Chyba wrzucę je w jednym tygodniu, inaczej będzie rozpierdziel na kanale, wiecie. A jeszcze a propos moich martensów, <clears throat> to na kanale jest już wczorajszy filmik o wygodnych butach, o tym, że jest dużo fajnych, ładnych, wygodnych butów i jak je stylizować, także zapraszam. Cześć Wam! Trochę dzisiaj mam poślizgu do pracy, także nie snapuję, ale kurde, mam nową rozkminę. Nie wiem, skąd mi się wzięło, ale chyba chcę trochę zmienić kolor włosów, bo tak mi już ta platyna męczy, że mi męczy, nie wiem, ale myślę o takim jasno słomkowo-pomarańczowym, ciepłym blondzie. Coś jak miałam na Boże Narodzenie zrobione, taki bardzo ciepły blond. No i muszę poczekać, aż mi się zrobi odrost, bo bez odrostu te włosy wyglądają dziwnie, w ogóle muszę, nie wiem, źle mi się dzisiaj w ogóle ułożyły i jest dramat. Także stwierdziłam, że je zepnę, a nie potrafię ich dobrze spiąć i w ogóle jestem dzisiaj nieudanym człowiekiem, tak czuję, że to będzie nie za dobry dzień, ale właśnie myślę o zmianie koloru na cieplejszy. Tak jak mówię w filmikach z okresu Bożego Narodzenia do Sylwestra mam takie włosy właśnie cieplejsze, tylko to by było krótsze i cieplejsze, nie wiem, i bardzo jasne wciąż. Co myślicie? Dajcie znać, bo nie wiem. I dzisiaj zestaw leniwego człowieka, czyli sukienka, która zawsze się sprawdza. Tym razem damy tutaj tasiemkę, no i czarna marynara, baletki, lecimy.
Dostałam właśnie nową paczkę od drogerii internetowej e-fiore, naturalne kosmetyki. Pokażę Wam, co dostałam. A tu mam koperek na ręce. Dostałam masło malinowe, shea butter. Bardzo intensywnie pachnie malinkami, także super. No i patrzcie, jaki piękny skład, po prostu mniam, coś ładnego. Nie mogę się doczekać, żeby tego użyć. Dostałam też kwas hialuronowy 3%. Można go używać na twarz bezpośrednio albo do jakichś maseczek. No zobaczymy, jak się sprawdzi, bo takiego jeszcze nie miałam. I naturalny olej z pestek malin. Mam taki olej, ale z innej firmy. Zobaczymy, czy się będą od siebie różnić. Bardzo lubię olej z pestek malin. Fajnie działa na skórę i ładnie pachnie. I ostatnia rzecz, która może być mega ciekawa, czyli proszek do peelingu enzymatycznego z kwasami. Miesza się go z wodą, zostawia na buźce i zmywa. Zobaczymy. I oczywiście sprawdziłam skład, nie ma tutaj żadnych plastikowych drobinek, broń Boże, także no zobaczymy, ale zapowiada się ok.
Because I needed that validation for my body, for the way I looked, because I was not getting it inside or from the modeling industry that where I really wanted it.
Like actually, and like wanting attention from guys, did that actually translate to like wanting, like being with guys a lot too? The attention, just the surface part. Like, was there a need for validation from guys that like went beyond just what you looked like?
I was womanly, yeah, and that wasn't as
Znowu biegam, bo wszystko gubię. Gdzie ja mam buty? Jakoś jeszcze od przyjazdu nie umiem się totalnie ogarnąć i zorganizować. Trzeba mi takiego całego weekendu, żeby sobie wszystko ogarnąć. A w międzyczasie odrobinę zupgrade'owałam blondzik, dodałam trochę beżu, troszeczkę ciepła. No, wyglądają chyba fajniej. Trzeba mi było po prostu czegoś cieplejszego. Nie umiem ich oczywiście tutaj złapać, ale mają sobie dużo więcej jakby takiego ciepła i odrobinę głębi. Taki beżowy, ładny. A czy jest ciepło, ale one wciąż są, mają w sobie taki fiolet, taki zimny połysk, także fajny kolor, podoba mi się. No, trzeba mi było czegoś, spadam. Co Kinga robi na lunchu? Kinga się na lunchu przebiera i kręci filmy. Także nagrałam właśnie piąteczkę, mały sneak peek, będą 3 szminki. Będzie Pepta Bright, to masło, pierwszy skuteczny antyperspirant w historii mojego życia i szminerki. Oczywiście chodzi mi o antyperspirant naturalny, o kurczę. Zresztą więcej będzie w niedzielę, ale musiałam już dzisiaj nagrać, bo myślę, że jutro, a nie pojutrze mogę już nie mieć czasu nagrać.
Chciałabym, żeby te moje włosy tu właśnie się tak trzymały. Muszę coś obadać, żeby coś zrobić, żeby się właśnie tak fajnie trzymały. Bo potem właśnie te przody obcięłam, żeby one tak fajnie do tyłu. O, żeby tak się to trzymało. O, chyba muszę wyciągnąć lokówkę i jakiś spray. Chyba zadziała. Zauważyłam, że ostatnio jak nagrywam w czymś białym, bo nagrywam teraz cały czas telefonem, bo jestem za leniwa, żeby wyciągnąć aparat, to ta biel sprawia, że jestem żółta na twarzy i na ciele. Zobaczcie sobie na poranne snapy, nie jestem taka żółta, jestem bardziej blada, jak mam normalny kolor jakiejś koszuli. No a tak wyglądam na żółtą, tu i na YouTubie. Cześć Wam, jeszcze tylko szybki outfitik po pracy. Była zmiana oczywiście ciuchów i spadam zobaczyć się z kumpelą. Mam moją marynarę z lumpa, tą taką, wiecie, tą bluzkę z Shein, na co nie pokazywałam. Klasyczne moje spodnie z H&M-u, buty z And The Other Stories. A to jest moja torebka od Rebeki Minkoff, którą nie wiem, czy już pokazywałam, ale ona jest futrzana, czarna futrzana, w takim fajnym łańcuchu czarnym.
Nic się nie zmienia.
No mów coś jeszcze.
Halo, halo, raz, dwa, trzy, test mikrofonu, raz, dwa, trzy. Znowu będzie zmiana głosu, mam oczy jak Chińczyk.
Ładnie wyglądasz, ale nie widać wąsa.
Nie widać wąsa, tutaj jest wąs. A beka mi też zmienia, jak sobie beknę?
Jakbyś beknął, to by zmieniło, ale nie bekaj. To jest ładne teraz, najładniejsze teraz. Ładnie.
Jestem jelonkiem.
Na tym się płaci. Patrzcie, to jest panów ciasteczek. Ciastko! I wszystkie mają nóżki. <laughs> Pewnie, że tak, ale tak jakoś... Tak, żebym wyglądała na wielką świnię. Cześć. To jest moja kuzynka, która się ukrywa.
Snapujemy w WC. Proszę nam wybaczyć. Ja się już zmieniałam, miałam taką ładną sukienkę. Już mi się trzy osoby powiedziały, że mam ładną sukienkę z motylami.
A ja dzisiaj tańczyłam w fontannie na przykład.
Karolina dzisiaj kąpała się w fontannie, także dalej schnie. Ja na szczęście uniknęłam tego. <laughs> Ale ogólnie snapujemy w WC, ludzie dziwnie patrzą i chyba czas iść. Także odwiedza mnie kuzynka Karolcia, która bardzo Was pozdrawia. Do zobaczenia. Ej, a tam pan robi bańki.
A, bo ty mi założyłaś
I one tak latają do ludzi. Te bańki, ale ślicznie. Ale fajne. Ale pięknie pan robi bańki. Czy ten pan robi puszcza makarenę? Cześć Wam, powoli staram się wracać do snapowania. Dzisiaj mój outfit jest taki bardzo, bardzo retro, bardzo w stylu mod. Strasznie podoba mi się powrót koszulek i golfów ubieranych pod sukienki. Po prostu według mnie to jest fajna sprawa, zwłaszcza na jesień i fajna rzecz, żeby zrobić sukienki jesiennymi. Tak po prostu fajny trik na modę taką przejściową, powiedzmy sobie. Jeżeli jeszcze ktoś nie zauważył, to w końcu ociepliłam te moje włosy, odrobinę je przyciemniłam. A o, teraz widać, to jest taki ciepły, słomkowy, odrobinę brzoskwiniowy blondzik. Takie coś. Dużo. I jeszcze obcięłam sobie taką długą grzywkę, taką tutaj mniej więcej do mojej żuchwy. No teraz, jak widzicie, miałam włosy w kucyku, więc to nie wygląda. Ale efekt jest mniej więcej taki i no, wygląda to super. Tak trochę jak włosy Sienny Miller, bo taki efekt mi chodziło. Ale wracam do kucyka, bo to jest chaos na głowie. Na kanale jeszcze do wtorku będą ukazywać się vlogi. Dzisiaj jest Disneyland, ostatnio były 3 vlogi z Chorwacji, będzie jeszcze Walt Disney Studio i będzie jeszcze 2 vlogi z Paryża. A końcem tygodnia już wracam z normalnymi filmikami, że tak powiem, bardziej merytorycznymi. Ale wiecie, nagrywałam te vlogi, tak jak mówiłam, nie jestem w najlepszym totalnie stanie ducha, ale myślę, że końcem tygodnia już wracamy, przyszłego tygodnia z normalnymi filmikami, także miłego dzionka. I jeszcze outfit na to, co miałam, tylko nałożyłam po prostu czarną marynarę. Coraz się robi ciemniejsze światło, muszę to jakieś oświetlenie wymyśleć, żeby to jakoś lepiej wyglądało.
Właśnie skończyliśmy oglądać film Neon Demon. Strasznie dużo osób mi polecało ten film i bo miałam trochę zawygórowane oczekiwania, bo ogólnie był naprawdę bardzo fajny, ale...
Kindze podobał się ten film.
Psychol. Ale ogólnie bardziej podobał mi się Drive, bo to był ten sam reżyser, nie?
Tak.
Drive'a. No, dużo. A tobie to się bardziej podobało Klusko rozpaczy w swetrze bożonarodzeniowym?
<laughs> Mnie się bardziej Drive podobał.
A ten ci się w ogóle podobał?
Było.
Now this is what she does, and this is what she is. And this is the moment, this is exactly what she is the moment, this is exactly what she is born to be. And this is what she does, and this is what she is.
Ej, polećcie nam jakieś dobre bajki, bo my co niedzielę oglądamy jakąś bajkę i już nam się skończyły chyba fajne bajki. Także polećcie nam jakieś fajne bajki. Bardzo proszę. Cześć Wam, mam dzisiaj mega leniwy dzień, strasznie leniwa pogoda ogólnie. Biorę się właśnie za nagrywanie hauli. Oczywiście jak zwykle miał być jeden, będą dwa, bo za długi. Ale zawsze nagrywanie hauli tak odwlekam, w czasie odwlekam, bo wydaje mi się, że nic nie mam, a potem patrzę i mam 10 pudeł rzeczy i 2 godziny nagrywania, także będzie haulik. Dwa. W tej chwili była dzisiaj bez makijażu znowu, no stwierdziłam, że co jakiś czas będzie być bez makijażu. Raz, bo nie chce mi się malować, a dwa, żeby nie dać się zwariować. Aż się zrymowało i jest turban. Strasznie się tutaj głowiłam, jak to związać, ale w końcu się udało. To znaczy chustka jest normalnie związana. Dobra, nagrany holik. Oczywiście ręce całe w słoczach. To są sephorowe szminki, ładne, nie? A to są słocze rzeczy do ust z Milani. Też fajne. Ten ciemny jest ostatnio moim ulubionym, jest wspaniały. A, tak to wygląda po nagrywaniu. Cześć Wam, czas wrócić trochę do snapka i do życia bardziej. Ja właśnie spadam do pracy. O dziwo mam się na sobie makijaż. Okej, to taki nawet gruby. Znaczy no, nie taki całkiem gruby, trochę, wiecie, coś tam jest, na tym oku się dzieje, ale miałam taki okres, że totalnie po prostu nie chciała mi się makijażu, teraz znowu mi się chce. Chce mi się po prostu usiąść i pobawić moimi kosmetykami. Także dobrze, wracamy na makijaż. Wracam w tym tygodniu też z normalnymi filmikami. Dziś okazał się ostatni vlożek z wakacji. Dzisiaj jest spacer po Montmartre, czyli takiej artystycznej dzielnicy Paryża. Wczoraj jeszcze był vlog z wieży Eiffla, także też piękne widoczki, zapraszam. Jeśli ktoś nie widział, bo trochę gadamy i można sobie ładnie poglądać Paryża. Trochę. I w weekend był też Disneyland i był ten drugi park Disneylandowy, to był w sobotę, niedzielę, dwa różne filmy.
W czwartek najprawdopodobniej ukaże się snap, potem będzie haul, piąteczka i w przyszłym tygodniu już wracamy z fajnymi filmikami. Także życzę Wam miłego dzionka i do zobaczenia niedługo. Jeszcze mój outfitik może całościowo, tak to wygląda. Mam nowe buty z Primarka, ale chcę zobaczyć po prostu, jak w takim kroju się będę czuła. Taki ala babcia, wiecie. Na razie się sprawdzają, chociaż są dosyć wąskie, a ja mam taką szeroką stopę, ale nie wyglądają jak buty z Primarka za 10 funtów, są naprawdę okej. I wiem, że one jeszcze były w czerwonym kolorze, były złote i srebrne, ale złote i srebrne były takie strasznie sztywne, czerwone też były takie niby zamszowe, ale nie było mojego rozmiaru niestety, a były bardzo ładne. Chcę pokazać, jaką fajną właśnie pakę dostałam kosmetyków różnych dostępnych w Rossmannie z okazji tego, że będą promocje minus 49% na kosmetyki Rossmannowe. Także postaram się nagrać trzy osobne filmy, jeden o ustach i paznokciach, jeden o oczach i jeden o twarzy i pokazać, które kosmetyki będzie ewentualnie warto zakupić. Zaraz Wam pokażę, co jest w środku. Dobra, wypakowałam wszystko w estetyczny sposób. Tu są paznokcie, usta, oczy i jeszcze twarz. A dla uważnych tak, to jest kawałek mojej sałatki. <laughs> W każdym razie pokażę to, co już znam i zobaczę, co najpierw będę testować. Powiem Wam, że dokładnie chyba wczoraj oglądałam filmik u jednej youtuberki angielskiej, która polecała ten płyn do skóry, chciałam sobie go kupić, także to muszę przetestować na pewno. Jak zobaczyłam ten kolor lakier do paznokci, to dosłownie aż zajęczałam z radości, bo jest piękny i właśnie czegoś takiego niebieskiego szukałam, także dzisiaj będzie pełny z ust. To znam, lubię, ale jest taka dosyć taka kremowa, ja wolę bardziej matowe takie ciemne szminki. Tej nie znam z Astora, tego nie znam, tego jestem bardzo ciekawa, bo słyszałam mega, mega różne opinie. To są takie bardziej chyba błyszczące z Bourjois. No i to oczywiście znam, ale chyba tego koloru nie mam, to jest 7. Jeśli chodzi o twarz, to to jest mój hitowy absolutnie puder. Uwielbiam go i stosuję teraz codziennie, także fajnie, że mam zastępstwo, a czy nowe opakowanie. Tego nie znam, tego jestem strasznie ciekawa. Jestem bardzo ciekawa tego korektora z Bourjois, tego oczywiście City Radiance, co pójdzie na pierwszy ogień do testowania i ten jeszcze podkład, ten znam, jest super i to baza. I to też hitowy oczywiście bronzer, tego nie znam, sprawdzimy taki puder <laughs> przeźroczysty, transparentny, róż w kremie od Rimmela, też jestem bardzo ciekawa. Tu różne maskary, tej jestem też strasznie ciekawa, to jest ta z lusterkiem z Bourjois, ciekawe jak się sprawdza, ale raczej są bardzo fajne opinie. Ta paletka może być interesująca, bo ona tutaj ma primer w sobie i korektor w jednym, to jest ten pierwszy cień, oczywiście brwi, cień z Bourjois i dużo, dużo linerów, ale te nie. I to jest ten niewinnie wyglądający liner z Miss Sporty, mega kolor, mega modny, super jest. Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!